Szanowni Państwo, czas podsumowań 21. edycji Międzynarodowego Konkursu Wokalnego imienia Ady Sari w Nowym Sączu. Z nami osoba, która zna ten konkurs od podszewki, zna go od wielu lat i zna go bardzo, bardzo dobrze. Osoba, która jest odpowiedzialna też za to, jak ten konkurs przebiega, czyli pani Liliana Olech, wicedyrektor Małopolskiego Centrum Kultury SOKÓŁ i kierownik biura organizacyjnego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zapytać o to, jak ewoluuje Ady Sari, czym ta edycja różni się od poprzednich i w którą stronę konkurs zmierza?
A przede wszystkim cieszymy się, że tę ideę się udaje kontynuować w tych czasach niełatwych dla kultury. Więc to, że trwa, zmienia się w sposób naturalny. Niektóre zmiany wprowadzamy my, czy do regulaminu, chociaż nie ma ich wiele, dlatego że ta idea wymyślona kiedyś przez panią profesor Łazarską zarówno w zakresie programu, czyli tego, co mają uczestnicy śpiewać, jak i systemu punktowania i całego procesu wyłaniania laureatów, śmiem twierdzić, że jest tak dobra, że nie należy jej po prostu zmieniać, jej psuć, bo mogłoby to nie być z korzyścią dla laureatów, a zawsze ich dobro mamy na względzie, na pierwszym miejscu. Zatem zmiany mogą dotyczyć wprowadzania arii do listy, z których uczestnicy wybierają sobie utwór do trzeciego etapu. W tym roku jest zmiana taka w zakresie nagród, że mamy pierwszą, drugą, trzecią nagrodę i dwa wyróżnienia, chociaż troszeczkę inaczej zostały przyznane, ale wstępny plan był taki, co oznacza, że nie ma tych nagród w kategoriach głosów, odrębnie dla głosu męskiego i głosu żeńskiego, gdyż uznaliśmy, że taki sposób podziału nagród jest bardziej klarowny. Ten zwycięzca jest tak naprawdę jeden. Wiadomo, że to jest osoba, która najlepiej śpiewała w konkursie, stąd dalsza kolejność nagród specjalnych, na przykład dla najlepszego polskiego głosu i tak dalej, też łatwiej tych laureatów wyłonić. I to jest taka właściwie największa zmiana. Tak to cały czas w Małopolskim Centrum Kultury SOKÓŁ, cały czas pod przewodnictwem Małgorzaty Walewskiej jako dyrektora artystycznego i przewodniczącej jury. Oczywiście zmienia się jury, zmieniają się uczestnicy, coraz młodsi przyjeżdżają, bo ten limit wieku 30 lat tutaj cały czas obowiązuje. Stąd jest to konkurs pozycjonowany jako wydarzenie dla młodych artystów, młodych śpiewaków, którzy zaczynają swoją karierę w Nowym Sączu.
Jedną z rzeczy, która sprawia, że ten konkurs staje się coraz bardziej znany, jest jego umiędzynarodowienie. Zaczynało się od konkursu przede wszystkim polskiego i lokalnego, ale dzisiaj możemy powiedzieć, że Ady Sari jest już światowa. I co możemy powiedzieć o tych uczestnikach, jeśli chodzi o ich różnorodność, właśnie jeśli chodzi o to, skąd przyjeżdżają?
Do tegorocznego konkursu zgłosiło swój akces 210 uczestników z wszystkich kontynentów poza Antarktydą. Więc już tą międzynarodowość mieliśmy na samym wstępie.
Mhm.
Następnie jury dwuosobowe, Małgorzata Walewska i profesor Wojciech Maciejowski, wybrało tych uczestników, którzy będą tutaj śpiewać. Tych osób było 70, ostatecznie przyjechało 46, bo wiadomo, śpiewacy chorują, mają inne czasem zajęcia związane z drogą zawodową, więc to nigdy nie jest 100%, ale są z różnych kręgów kulturowych.
Mhm.
To bym chciała podkreślić, bo mamy jednak i Europejczyków. Wiadomo, opera jako sztuka europejska to tutaj jest największa reprezentacja, ale opera święci swoją popularność na całym świecie, stąd duża grupa Azjatów, nie tylko na konkursach pianistycznych się pojawiają, u nas też. I to już od dobrych paru lat, to nie jest ostatnie. Ja pamiętam jeszcze któryś z konkursów w ratuszu, gdzie już nagłówki mówiły, że Ada Sari z Korei przyjechała tutaj na konkurs.
Mhm.
Także to jest taki proces stopniowo, oczywiście ta liczba się zwiększa. Z USA, Ameryki, no od czasu do czasu ktoś się pojawia. W tym roku takiej osoby nie było w finale, ale te kręgi kulturowe są różne, stąd też różne interpretacje utworów.
I ważną rzeczą jest też promocja polskiej muzyki przez tych międzynarodowych uczestników. No, teraz mamy zwyciężczynię, która w finale zaśpiewała polski utwór. Dlaczego tak ważne jest to, żeby jednak ta polska muzyka też tutaj zaistniała?
To jest nasza muzyka i powinniśmy o niej zawsze pamiętać i od czasów, kiedy pani profesor Helena Łazarska była dyrektorem konkursu, zawsze dla niej było ważne i sytuacje, w których na przykład francuska śpiewa Sroczkę Grażyny Bacewicz, były zawsze znaczące i budziły taką nie dość, że sympatię do uczestniczki, która się podjęła takiego karkołomnego wyzwania ze względu na kwestie dykcyjne, ale to właśnie, że jako Polacy powinniśmy naszą muzykę promować. To jest taka oczywista oczywistość i cieszy, że właśnie jest nagroda tutaj za Halkę i myślę, że to jest dobry kierunek.
Mhm. Promujemy tę muzykę coraz bardziej międzynarodowo, także poprzez dostępność do zobaczenia zmagań i posłuchania zmagań uczestników, dlatego że w tym roku została nawiązana współpraca z Opera Vision.
Tak, Opera Vision jako platforma organizacji Opera Europa, która zrzesza teatry operowe i konkursy również operowe, mogą mieć taki status członka takiego towarzyszącego. Taki status otrzymaliśmy w tym roku i stąd możliwość transmisji. To jest tylko 5 konkursów w Europie. Neue Stimmen, Hertogenbosch, Belvedere, konkurs Moniuszki realizowany w Warszawie i nasz konkurs. Także bardzo nas to cieszy i rzeczywiście mamy wyniki, że 2000 ludzi, trzeba powiedzieć miłośników opery, bo głównie oni oglądają, na całym świecie obejrzało wczorajsze finały, więc rzeczywiście to się umiędzynarodawia.
Mhm. Na koniec chciałem zapytać o to, co chyba zawsze też o to pytam przy naszych spotkaniach co 2 lata. Jak widzisz przyszłość Ady Sari? Co chciałabyś, żeby było kontynuowane i co chciałabyś, żeby jeszcze ten konkurs osiągnął?
Myślę, że większą liczbę uczestników związaną z tym, żeby większą promocję zastosować, z tym się wiążą środki finansowe. Powrócić do formuły festiwalu, bardzo bym sobie tego życzyła. W tym roku mieliśmy jeden koncert poświęcony pamięci Ady Sari i pamięci profesor Heleny Łazarskiej. No, chciałoby się tych koncertów więcej. Kiedyś, kiedyś konkurs i festiwal otwierały duże formy wokalno-instrumentalne, czy operowe, czy oratoryjne. Do tego bardzo bym chciała wrócić. Myślę, że to poszerza formułę konkursu, szczególnie w kontekście mieszkańców Nowego Sącza, bo to są formy takie popularyzujące muzykę, zrzeszające dużo ludzi w tym samym miejscu. Głównie to były takie właściwie, no, trudno powiedzieć widowiska, ale formy realizowane w kościołach, bo w Sokole dla tych 300 osób przy dużej orkiestrze, dużym chórze, wielu solistach, to byłoby takie troszeczkę może za mały wymiar by to miało, więc współpraca tutaj z proboszczami przyniosła koncerty czy w kościele na Milenium, czy na Helenie. Do tego bym chciała wrócić.
Czyli powrót festiwalu, a konkurs domyślam się, że po prostu, żeby był jeszcze bardziej docierał do międzynarodowej publiczności, międzynarodowych śpiewaków.
I żeby ponownie był transmitowany na Opera Vision z większą liczbą publiczności, bo te 2000 to tak naprawdę jest początek. Po raz pierwszy to było realizowane, więc i tak jesteśmy zaskoczeni tym wynikiem, ale chciałoby się więcej.
Oby w takim razie tak było. Bardzo dziękuję, Liliana Olech. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.